Łaska Pana Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego niech będzie z nami wszystkimi. Amen. Wysłuchajmy fragmentu z Księgi Jonasza, będącego kontynuacją tego, co czytaliśmy wcześniej, czyli rozdziału 4. Księga Jonasza, rozdział 4. Jonaszowi bardzo się to nie spodobało i się rozgniewał. Modlił się do Pana tymi słowami: Proszę Cię, Panie, czy nie mówiłem tego, gdy byłem jeszcze w swoim kraju? Uciekłem do Taszisz, ponieważ wiedziałem, że Ty jesteś Bogiem miłosiernym i litościwym, cierpliwym, pełnym łaski i litującym się nad niedolą. A teraz, Panie, odbierz mi życie, gdyż lepiej mi umrzeć niż żyć. Pan odpowiedział: Czy słusznie się tak złościsz? Jonasz wyszedł więc z miasta, zatrzymał się po jego wschodniej stronie, zbudował sobie tam szałas i usiadł w jego cieniu, aby zobaczyć, co się będzie działo w mieście. A Pan Bóg sprawił, że nad Jonaszem wyrósł krzew rycynusu, aby użyczyć cienia jego głowie i ulżyć jego niedoli. Jonasz bardzo się ucieszył z krzewu rycynusu. Następnego dnia wraz z nadejściem zorzy porannej Bóg zesłał robaka, który podgryzł krzew rycynusu tak, że usechł. Gdy zaś zeszło słońce, Bóg zesłał gorący wiatr wschodni i słońce poraziło głowę Jonasza tak, że zasłabł. Wtedy zapragnął śmierci i powiedział: lepiej umrzeć mi niż żyć. Bóg zapytał więc Jonasza: czy słusznie się tak złościsz z powodu tego krzewu rycynusu? A on odpowiedział: słusznie jestem tak śmiertelnie zagniewany. Wtedy Pan powiedział: ty przejmujesz się z powodu krzewu rycynusu, przy którym nie pracowałeś i którego nie wyhodowałeś, a który w nocy wyrósł i w nocy usechł. A ja nie miałbym ulitować się nad Niniwą, wielkim miastem, w którym jest więcej niż 120 tysięcy ludzi, nie umiejących rozróżnić między tym, co prawe, a tym, co lewe, a nadto jest wiele bydła?
Panie, dziękujemy Ci za Twoje słowo. Prosimy, niech ono w nas działa i nas zmienia zgodnie z Twoją wolą. Prosimy, aby Twój Duch nami kierował i nas prowadził w trakcie tego słuchania i głoszenia Słowa Bożego. Amen. Jak wszyscy dobrze pewnie wiemy, Jonasz nie chciał wykonać Bożego polecenia, uciekał przed nim. Według tej opowieści dopiero gdy znalazł się w wielkiej rybie, czy też wielorybie, doszedł do wniosku, że przed Bogiem nie da się uciec. Postanowił więc, skoro musi, to pójdzie i zrobi swoje, chociaż wcale tego nie chciał. Postanowił, że wykona rozkaz zewnętrznie, bez przekonania. Prorok idzie do Niniwy. Ale skąd ten początek oporu i ucieczka Jonasza? Najpierw stąd, że w Niniwie mieszkają poganie, Asyryjczycy. Po drugie, byli to wrogowie Izraela, którzy go najechali i złupili. Jak więc on, Żyd, ma teraz iść do wrogów i głosić im upomnienie? Przecież to niedorzeczne. Mieszkańców Niniwy należy raczej zgładzić z powierzchni ziemi, a nie litować się nad nimi. Ale istnieje jeszcze głębszy powód najpierw ucieczki, a potem oburzenia proroka. Kiedy tylko mieszkańcy Niniwy się nawrócili. Podczas gdy niektórzy prorocy próbowali się wycofać, bo w tym, co głosili, nie widzieli nadziei, Jonasz przeciwnie. Odmawia, ponieważ wie, że nadzieja istnieje. Wszyscy prorocy smucili się, że jeśli ludzie się nie nawrócą, spotkają ich konsekwencje i nieszczęścia. Natomiast Jonasz jest wściekle obrażony na Boga, gdy ten okazuje miłosierdzie. I to na dodatek wobec wrogów Izraela. Smuci się, że ludzie się nawracają, że nie było kary. On się napracował, nachodził, nakrzyczał i to wszystko na marne. Grad siarki i ognia nie spadnie na Niniwę. I jeszcze twierdzi, że on to wszystko wiedział od początku. Uciekłem do Taszisz, ponieważ wiedziałem, że Ty jesteś Bogiem miłosiernym i litościwym, cierpliwym, pełnym łaski i litującym się nad niedolą. Uważa, że tak się po prostu nie robi. Nie można grozić, a za chwilę przebaczać. Za grzechy należy się kara, a nie miłosierdzie.
To jest prorok, który się trzyma twardo zasad. On ma problem z Bożą sprawiedliwością, to znaczy chce Bożej sprawiedliwości. Uważa, że najlepszą regułą to jest reguła jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. Zdaniem proroka Bóg nie powinien tak postępować. Jonasz wie lepiej, jak powinno być. Gorszy się, zniechęca, wpada w depresję i nie chce mu się już żyć z tego powodu. Znowu nic nie poszło po jego myśli. Czy to nas dziwi? To święte oburzenie Jonasza? Bóg jego zdaniem jest za miłosierny, przesadza. Niby grozi karą, a tak naprawdę od początku chce przebaczyć. Czyli jednak Bóg rzuca słowa na wiatr? Niby mówi, że ukarze, a jeśli ludzie się nawracają, to nagle zmienia zdanie? Tak. Miłosierdzie powoduje, że Bóg jest niekonsekwentny w pewnym sensie. Można nawet powiedzieć niesłowny. Nam się często wydaje, że istnieje albo sprawiedliwość, albo miłosierdzie. Nie da się ich razem połączyć. Albo jestem sprawiedliwy, albo miłosierny. Nie można być jednocześnie jednym i drugim. Jeśli okazuję miłosierdzie, to rezygnuję ze sprawiedliwości. Tymczasem w Bogu miłosierdzie i sprawiedliwość ze sobą nie walczą, lecz uzupełniają. To nie znaczy, że Bogu jest wszystko jedno i że nie obchodzą Go nasze grzechy. Tego nie ma w tej księdze. Bóg każe Jonaszowi głosić upomnienie. Nazywa rzecz po imieniu. Asyryjczycy popełniają nieprawość. Tak być nie może. Ale najmniejszy znak nawrócenia powoduje, że Bóg nie widzi już nieprawości. Ciekawy jest ten smutek u człowieka z powodu miłosierdzia Bożego, zwłaszcza wobec innych oczywiście. Zgorszenie Bożym miłosierdziem. Nie brakuje ludzi wierzących w Kościele, którzy chcieliby, żeby im Bóg okazywał miłosierdzie, ale wobec innych grzeszników powinien być surowy, sprawiedliwy. Kreują się na obrońców Ewangelii, wartości wiary i twierdzą, że taki właśnie jest Bóg. Stają się zapiekli w sprawiedliwości do tego stopnia, że aż usychają, wpadają w smutek, jak Jonasz.
Jonasz uważa, że dla człowieka, który grzeszy poważnie, nie ma miejsca na miłosierdzie. Nie ma już szansy dla niego, bo to byłoby niesprawiedliwe. Jedni się starają, a drudzy nie. I wszyscy mają dostać porówno. No tak być nie może. Najciekawsze jest jednak to, jak Bóg postępuje wobec Jonasza. Traktuje go jak dziecko. Pozwala mu się wyżalić, słucha jego marudzenia, dyskutuje, znosi gniew i oburzenie proroka. Stosuje lekcję poglądową i wyraża troskę o niego, żeby ten sam doświadczył Bożego miłosierdzia. Najpierw sprawia, że drzewko rycynusowe wyrasta, by dać mu ulgę w spiekocie, i Jonasz się cieszy. A na drugi dzień krzew usycha, zrywa się suchy, gorący wiatr, prorok słabnie i chce umrzeć. Cała ta akcja jest po to, by na przykładzie tego drzewka wykazać, co siedzi w proroku i co on musi w sobie zmienić. Ale Jonasz jest niezwykle pokorny, niezwykle przekorny i uparty. Na pytanie Boga, czy uważasz, że słusznie jesteś oburzony, najpierw milczy, a potem odpowiada: tak, słusznie się gniewam i to śmiertelnie. I żeby było jasne, powodem tego śmiertelnego oburzenia jest uschnięte drzewko. Tu oczywiście możemy się zatrzymać, pokiwać z politowaniem głową nad głupiutkim Jonaszem i w poczuciu wyższości rozejść się do domu. Ale czy my czasami nie postępujemy podobnie? Pomyślmy o kimś, kogo szczerze i z całego serca nie znosimy. Jestem pewna, że każdy i każda z nas zna taką osobę. A jeśli ktoś nie potrafi przywołać takiej osoby z pamięci, to może użyć do tego eksperymentu jakiegoś zbrodniarza znanego z historii, typu Stalin, Dzierżyński, Hitler, Hess. Zresztą mamy obecnie ułatwioną sytuację. Wystarczy, że popatrzymy w kierunku Rosji. Uczucia Izraelitów do Asyryjczyków były bardzo podobne do uczuć, jakimi wszyscy europejscy sąsiedzi Rosji czuli wobec niej co najmniej rok temu. Baliśmy się, niepokoiliśmy się, co jeszcze wielki brat może wymyśleć i zastanawialiśmy, kiedy postanowi nas zaatakować. I w tym momencie o wiele mniej się boimy Rosji niż sąsiedzi Asyrii bali się swojego sąsiada. Asyria u szczytu swej potęgi była wielkim mocarstwem i to nie na glinianych nogach.
Co więcej, stosowała ona politykę ciągłej ekspansji i napadania sąsiadów, a prowadzone przez nich wojny były bardzo okrutne. Nawet gdy nie udało im się jakiegoś kraju zdobyć, to zostawiali po sobie niewyobrażalne zniszczenia i tysiące okaleczonych, zgwałconych ludzi. W tamtych czasach jedyne, co się liczyło, to skuteczność, a nie humanizm czy współczucie. Zresztą nie oszukujmy się, każda wojna jest okrutna. A Jonasz został wysłany do stolicy największego wroga Izraela w tamtych czasach z zadaniem głoszenia Słowa Bożego. To nie jest proste zadanie. W każdej wojnie, konflikcie, który dotyka całych społeczeństw, jednym z podstawowych zadań władzy jest odczłowieczenie wroga. Obecnie z jednej strony mamy rosyjskie ogry, z drugiej strony ukry i takie postrzegania wroga pozwala zapomnieć o tym, że stoją naprzeciwko uzbrojonych ludzi ludzie. Pozwala to myśleć bardziej abstrakcyjnie, właśnie jako o wrogu, a nie jak o człowieku. Tymczasem Jonasz musiał właśnie swoim wrogom, dla niego nie ludziom, opowiadać o czyhającym ich nieszczęściu i możliwe, że wyobrażenie płonącego miasta było dla niego całkiem miłą perspektywą. My w ramach naszego ćwiczenia ułatwmy sobie zadanie. Szukajmy w myślach jednej osoby, jednego wroga, którego się boimy i lub nie lubimy. Mając taką osobę przed oczami, zastanówmy się, jak my byśmy się zachowali, gdyby Bóg posłał nas z misją nawrócenia tej jednej, jedynej paskudnej postaci. Czy przypadkiem nie czulibyśmy złości do Boga, gdyby się ta osoba nawróciła? Czy chcielibyśmy z nim rozmawiać i cieszyć się wraz z zastępami niebiańskimi z jednego nawróconego grzesznika? A może nasza reakcja byłaby dokładnie taka sama jak reakcja Jonasza? Zamknijmy oczy. Nie wiem, jaka byłaby wasza reakcja, ale ja wiem, jaka byłaby moja i muszę przyznać, że prawie na pewno nie miałabym się czym chwalić w takiej sytuacji.
I to zadanie ma dwa aspekty. Po pierwsze, w sytuacji, gdy dowiadujemy się, że nasz wróg został uratowany, pojawia się w nas zaskoczenie i sprzeciw. Chciałoby się krzyknąć: no ale przecież on, ona zupełnie na to nie zasłużył, nie zasłużyła. Jak tak można? Ja staram się całe życie, a ten, nawet nie powiem jaki, przychodzi na gotowe. Przecież to zupełnie niesprawiedliwe. Jest to reakcja starszego syna w opowieści o synu marnotrawnym. Ja się staram, a on... Jeśli w kimś pojawiła się taka reakcja, to musimy sobie zadać pytanie kontrolne. Czy jakikolwiek człowiek swoim życiem jest w stanie zasłużyć na zbawienie? Czy moim zdaniem ja zasłużyłem na zbawienie? Jeśli odpowiemy sobie zgodnie z Biblią na te pytania, to nasze oburzenie niesprawiedliwością powinno opaść. No chyba że jesteśmy osobami, które uważają, że Bóg miłosierdzie powinien stosować tylko do nas, bo nasze działania zawsze mają jakieś usprawiedliwienie, a tymczasem w stosunku do innych powinien stosować karzącą sprawiedliwość. Tylko że w takim wypadku problem, który jest w nas, jest jeszcze głębszy i warto o nim porozmawiać z Bogiem. Może też rozmowa z drugim człowiekiem nie byłaby złym pomysłem. Drugi aspekt to to, że ludzie często uważają, że sami potrafią najlepiej rządzić swoim życiem i wszystkie pozytywne działania opatrzności, patrz rycynus dający cień Jonaszowi, traktują jako coś, co im się od życia należy. Tymczasem wszystko to, co się nie udaje, traktują jako niesprawiedliwość wołającą o pomstę do nieba. Patrz reakcja Jonasza na uschnięcie rycynusa. Gdy uważamy, że jesteśmy sami sobie sterem, żeglarzem i okrętem, to trudno nam przyjąć do wiadomości, że Bóg może mieć inne plany na nasze życie. Taka pycha zatruwa umysł i potrafi nawet uniemożliwić dalszy wzrost w wierze. Dlatego uczmy się na cudzych błędach. Uczmy się, jak postępować zgodnie z wolą Bożą. Nie bądźmy jak Jonasz, czego sobie i wam życzę. Amen.